Jakiś czas temu mówiłem o zachowaniu policji w dobie pandemii, odnosząc się między innymi do kwestii maseczek i ewentualnych mandatów za ich brak. Natomiast no nie wszystkim się ten odcinek spodobał. Film nieadekwatny do pytania tytułowego. Ubolewam i oczywiście obiecuję poprawę. A jednocześnie zachęcam do ponownego obejrzenia tego filmiku. Covidowe regulacje zaczynają przypominać troszeczkę modę na sukces, pełną zwrotów akcji, fabułę, którą nie do końca wszyscy rozumiemy i w gruncie rzeczy nie wiadomo kto i co może. Pytanie kto i co może adekwatnie pasuje do kwestii noszenia maseczek. Bo czy ten nakaz faktycznie, czyli prawnie istnieje, a jeżeli tak, to kogo i w jakich sytuacjach on dotyczy? O tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Od kilku miesięcy obowiązuje nakaz zasłaniania ust i nosa celem ograniczenia rozprzestrzeniania się koronawirusa. Początkowo ten nakaz noszenia maseczki obowiązywał głównie w sklepach, transporcie publicznym, kinach, teatrach, czyli tak naprawdę w pomieszczeniach. Wystarczyło wyjść, aby tą maseczkę po prostu zdjąć. Od dziesiątego października nakaz ten obowiązuje na terytorium całego kraju i dotyczy całej przestrzeni publicznej. Oznacza to tym samym, że tą maseczkę w sumie powinniśmy nosić wszędzie. No, poza własnym mieszkaniem. Tym samym od dziesiątego października policja przystąpiła do zmasowanej akcji wystawiania mandatów za brak maseczek. Wszyscy niesforni obywatele, którzy wbrew restrykcjom nie nosili maseczek, dostali mandaty. No przynajmniej większość. No po prostu istni kryminaliści. Posypały się mandaty, media już od pierwszych dni mówiły nie o setkach, ale o tysiącach ukaranych osób za brak maseczki. No cóż, no chciałoby się powiedzieć dura lex sed lex. Twarde prawo, ale prawo. Ale w sumie jakie prawo? Obecne nakazy i zakazy covidowe wynikają z rozporządzenia i to nie byle jakiego, bo rozporządzenia Rady Ministrów. Istny majestat i pompatyczność tego aktu prawnego przyćmiewa jednak fakt, że rozporządzenie musi być zgodne z ustawą. Oczywiście rozporządzenie odnosi się do ustawy, a dokładnie ustawy o chorobach zakaźnych, do której link znajdziecie w opisie pod spodem. Sęk w tym, że ta ustawa nie nakłada na wszystkich obowiązku noszenia maseczek. Obowiązek poddania się badaniom lekarskim oraz stosowaniu innych środków profilaktycznych i zabiegów przez osoby chore i podejrzane o zachorowanie. Ustawowy obowiązek dotyczy zatem osób chorych albo podejrzanych o zachorowanie, a więc osób w izolacji, na kwarantannie albo osób, u których stwierdzono wysokie prawdopodobieństwo bycia zarażonym, na przykład przebywały w towarzystwie osoby, no, która była nosicielem koronawirusa. Dajmy na to na weselu. Podejrzaną o zachorowanie zgodnie z ustawą nie jest każda osoba. Tym samym wystawianie przez policję mandatów jak popadnie, tylko dlatego, bo ktoś nie miał maseczki, no, nie ma podstawy prawnej. Tym cały ambaras, aby rozporządzenie i ustawa chciały naraz. Inaczej mówiąc, rozporządzenie musi wynikać z ustawy. Aby pokazać to bardziej obrazowo, musimy wiedzieć, że ustawę przegłosowuje Sejm i Senat, a więc na dobrą sprawę czterysta sześćdziesiąt osób, które, no, jakby nie patrzeć, wybraliśmy, dostali od nas mandat. Natomiast rozporządzenie to tak naprawdę twór kilku osób, których na dodatek my nie wybraliśmy.
Po ponad pół roku fikcji prawnej odnośnie karania osób bez maseczek, Sejm postanowił zająć się tą sprawą i wziął pod obrady ustawę covidową. Ta oczywiście jeszcze nie jest obowiązującym aktem prawnym w Polsce. W poniedziałek ma zostać przekazana do Senatu, a Senat będzie nad nią głosował we czwartek. Wszystko wskazuje na to, że ustawa zostanie przegłosowana i wejdzie w życie, a tym samym stanie się podstawą do wystawienia mandatów karnych za brak maseczek. Co więcej, taki mandat będzie wynosił już nie pięćset złotych, ale nawet do tysiąca złotych. Zgodnie z projektem ustawy. Podsumowując, obecnie obowiązujące przepisy nie dają podstawy do tego, aby ukarać osobę mandatem za brak maseczki. Chyba że ta osoba jest chora albo miała styczność z osobą zarażoną, zgodnie z treścią ustawy. Pamiętajmy również o tym, że mandatu przyjmować nie musimy. Wówczas policja skieruje taki wniosek o ukaranie do sądu. Przez ostatnie miesiące sądy, które rozpatrywały wnioski policji o ukaranie obywatela w związku z tym, że nie miał maseczki, na ogół tego obywatela nie karały. Natomiast oczywiście zdarzały się wyjątki, jak chociażby sąd w Zielonej Górze, który ukarał grzywną aż piętnaście osób w związku ze złamaniem nakazu zasłaniania ust i nosa. W gruncie rzeczy nie wiemy tak naprawdę, jaka będzie decyzja sądu. Z jednej strony sąd może nas oczywiście uniewinnić, z drugiej strony skazać nas na grzywnę. I tutaj warto zauważyć jedną istotną kwestię. Sąd nie jest związany wysokością mandatu. Powiedzmy, że policja chciała nam wystawić mandat w wysokości pięciuset złotych, natomiast sąd nie jest tym związany i może tą grzywnę nawet podwyższyć do pięciu tysięcy. Można oczywiście powiedzieć, no ale jak to? Grzywna bez podstawy prawnej? I tutaj dzięki Bogu mamy jeszcze możliwość wniesienia odwołania do wyższej instancji, czyli tak zwana instytucja apelacji. Z drugiej jednak strony miejmy świadomość tego, że chodzi jednak o zdrowie nasze, naszych najbliższych, czy też osób z naszego otoczenia. Silne umocowanie naszych praw i wolności to oczywiście powinność polskiego ustawodawcy, który powinien stać na ich straży. Natomiast nie powinno to bezpośrednio rzutować na nasze bezpieczeństwo. Teorie spiskowe odnośnie koronawirusa pozostawiam innym kanałom, natomiast ja żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!